Wspomniałaś o Musku, który oczywiście tak nakręca bardzo te elementy paniki wokół wojny kulturowej. On zresztą w czasie zamieszek, teraz w czasie pogromu w Wielkiej Brytanii napisał, to już wojna domowa jest nieunikniona.
On regularnie zresztą od dłuższego czasu pisze takie tweety w różnych kontekstach.
I właśnie, on tak.
Na pewno teraz już będzie wojna domowa w Europie. Elon, ty sam jesteś, przepraszam, emigrantem. Mieszkasz w Los Angeles, jesteś z RPA. Uspokój się.
Tak, i właśnie on też pisze w taki sposób, jakby on po pierwsze kibicował temu, żeby ta wojna przyszła.
Tak. Fight, fight, fight.
Fight, fight, fight. Po drugie oczywiście byłby w tej wojnie po stronie skrajnej prawicy, co jak dla osoby, która tak uciekła z Republiki Południowej Afryki po tym, jak apartheid upadł <laughs> i której rodzina była, która tak.
Lubimy, nie? Lubimy, jak są proste podziały. Tu biali, tu czarni, nie ma jakiegoś tam miksowania.
I rodzina oczywiście była dużymi beneficjentami apartheidu, no to trudno się dziwić, gdzie on w tej wojnie kulturowej siebie widzi, ale faktycznie nakręca. Jak się wpisze po prostu w wyszukiwarkę Elon Musk Civil War, to tak jak powiedziałaś, jest mnóstwo, mnóstwo tych wyników. Elon Musk ma też głębszy lęk, chociaż one się ze sobą jakoś tam łączą, że zmierzamy do świata, w którym w ogóle nie będzie zastępowalności demograficznej. Zmierzamy do świata, w którym w perspektywie paru dekad będzie zdecydowanie za mało ludzi na świecie będzie.
W ogóle. A przecież to nie chodzi tylko o to, że mamy zapełnić Ziemię, pamiętaj Miłosz, my też mamy zaludnić Marsa.
A niedługo. Dokładnie, mamy zaludnić Marsa, a tutaj jest taka obawa, że niedługo w ogóle nie będzie ludzi na świecie.
My wam pod koniec sierpnia powiemy, co Elon chciał z tym zrobić, żeby temu zapobiec.
Więc to się też właśnie bardzo łączy i tutaj wykonujemy już naprawdę taki, może się wydawać karkołomną figurę, ale z drugim prawicowym nurtem właśnie kontrolowania kobiecych ciał, zakazywania aborcji, narracji pronatalistycznej, takiej, że musimy się mnożyć, ponieważ po pierwsze, jeśli my się nie będziemy mnożyć, to nas zaleją, albo jeszcze gorzej, w ogóle po prostu wymrzemy, bo nie będzie ludzi.